Cześć siemano, ja jestem Nexu.
A ja Marcel.
I to jest nowa edycja Obcej Masakry.
Tak, to jest druga edycja Obcej Masakry.
O!
Nareszcie na Obcej.
Lol, dobra. Nowa edycja, tak, nowa edycja. Dobra, um, zabijmy pierwszy tak świnie.
Jak, jak ja tęskniłem za Obcą.
Też tęskniłem za obcą, po prostu nie mogłem się powstrzymać. I pytaliście się, co z obcą masakrą? I to jest, i to jest właśnie odpowiedź.
Właśnie.
Jest. I żyje. Idziemy na Clippera.
Czekajcie sobie, czekajcie sobie pole widzenia zmienię. Bo ono mnie trochę wkurza, dobra.
Ej, Marcel?
Co?
Marcel, to może powiesz widzom... Eee, powiesz, powiesz widzów, co się stało z, z twoim skillem.
Ja już nagrałem odcinek, że zmieniam skina, bo mnie bardzo o to prosiliście. No i zmieniłem i yy, z tego co widzę po komentarzach bardzo się wam on podoba.
Mi też. Fajne.
No. Ale uwaga, uwaga! Co kryje się pod tą maską? Pod tą maską kryje się dalej niebieski Marcel. Nie, żartuję.
Uważaj za to. Dobra. Zombie? Dobra, może dam dzień, bo zaczynaliśmy w nocy, a to jest takie, wiesz.
Tak, i znowu możemy władać na własnym serwerze.
Tak. Dobra, chodź.
O Boże, Boże, lagi we frapsie, to jest najgorsza rzecz. Ej, czemu ja tam mam waypointa domu ustawione?
Nie wiem, idź do niego.
Czekaj, dom, wejście, domek to chyba było z, poprz- ten, z poprzedniej, ten, z poprzedniego e, sezonu.
O.
Poprzedniej edycji.
No okej. Chyba. Ale okej. Dobra, my kontynuujemy. Idziemy prosto przed siebie.
Ej, to ten, to czekaj. Po, czekaj, czekaj, po, ten, e, zaprowadzę cię do niego. Zaraz zobaczymy, czy to... Chodź, biegnij za mną. Jeju, ile tu świnek.
A jesz. I widzicie na ski... Już jest udowodnione na skinie Marcela, że Marcel schudnął. Dobra.
Ja wcale, ja wcale nie jestem gruby.
Łatwo.
Chodź tu. Ej, nie, to jest tylko...
To tylko ta...
To jest tylko waypoint.
To tylko tak wygląda.
Nie, to na pewno nie to.
Mm.
Dobra. Niszczmy te drzewa jak P S P Magister chodząc przez świat. Ty! Ja cię widzę.
Co?
No, ja cię widzę.
Co mnie widzisz?
Ciebie jest tysiące.
Mhm.
Patrz!
Ojejus Maria, moi bracia!
O Boże. Was jest tysiące.
Mm, tylko, tylko, że moja ma, tylko, że moja maseczka jest ładniejsza niż to gówno. Ej, cicho! Założę swoją skórę na skórę. Patrzcie.
Brzydki będziesz.
Głupio to wygląda.
Pokaż.
Ej, patrzcie, patrzcie. Ej, patrz, gdzie ty jesteś? Stań przede mną, sta, stań przede mną. Papa.
Co?
Brzydki? Ładny. Brzydki? Ładny. Brzydki? Ładny. Brzydki? Ładny. <laughs>
Chyba... Chyba sweet? Okrutny. Sweet? Okrutny. To jest taka fajna opcja też.
Ja bym wolał być okrutnym. Jestem okrutny. <laughs>
Ej, to może chodźmy szukać jakiegoś lasu, bo... E, ten zimowy teren mi trochę nie odpowiada.
Mi też nie odpowiada.
A ci?
Ja, ja, ja nigdy nie lubię mieszkać w zimowym terenie.
No.
Ja na single playerze mam tylko e, jedno miejsce, gdy e, e, mieszkałem na e, starym tym. E, tfu. No mieszkałem w tym, no w biomie zimowym, ale to był, ale to było ten. E, to był mój pierwszy save w Minecrafcie, jaki kiedykolwiek w życiu stworzyłem. Gdy zaczynałem grać w Minecrafta.
Mhm. E, czekaj, chodź, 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 chodź. Drzewo.
Jezu, jak mi... Jak mi F P S-y we Crafcie spadają. Kiedyś tak, kiedyś tak źle nie było.
Chyba masz... Masz... Masz chyba przeglądarkę otwartą.
A no faktycznie. Aaa! A fuck. Ale przeglądarka nic nie dała, zamknąłem ją, no i nic.
Creepera miałeś przed sobą. Dobra, chodź. Chodź, ruszymy przez świat. Tutaj jest jezioro o nazwie Wisła.
Marcel gra.
Dobra, Marcel gra. A może Dyniaks? To jest jezioro Dyniaks.
Już zmienię ten nick na Dyniaks. <laughs> Nie.
<laughs> Dobra.
Nie, głupie to.
Nie, fajne by było.
Dyniaks. Dobra, więc teraz, teraz nie mówcie do mnie Marcel gra, tylko Dyniaks gra.
Zmień. Dyniaks gra, chodź. Dyniaks, okej?
Dyniaks. Dyniaks. <laughs> Dyniaks.
Dyniaks. Dyniaks. Okej. Tutaj będzie teren bagienny, więc trzeba uważać na te złośliwe szkielety.
Nie, Dyniaks, nie, nie podoba mi się.
No, Marcy gra lepsze.
Albo Marcel nie umie grać. Bo to jest najlepsze.
Marcel nie gra.
<laughs> Marcel nie gra Minecrafta, a gra.
Marcel nie gra, ale gra. <laughs> To jest niezłe.
Marcel nie gra, e, gra w Minecrafta. Okej.
Marcel nie gra w...
Okay. Oh.
Ma... Marcel nie gra w nic. Marc... Marcel gra w Minecrafta.
No, Marcel gra w Minecrafta. I gitara. No chodź, mój sługo.
Coś ty powiedział! Odez... Odezwał ty kurde, ty młodszy bracie, ty. Ty młodszy bracie.
Co? Jesteś młodszy.
Ty jesteś młodszy o dwa lata ode mnie.
Co trzy ode mnie?
Dwa, a nie trzy.
Trzy.
Dwa.
Trzy ode mnie jesteśmy trzy.
Co?
No, jesteś o dwa lata młodszy ode mnie.
No to co mówisz trzy? Jeszcze, wi jeszcze widzowie zaczną gadać, że kurde, że ty ten, że ty, że, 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 że ty nie wiesz ile ten, ile twój własny brat ma lat, kurde.
<laughs> O, pustynia.
Ej, dawaj, zamieszkamy w tym. Proszę, zamieszkamy w tym, w twierdzy pustynnej, czy jak to tam się nazywa.
Proszę?
No w tamtym takim, co na pustyniach występuje takie ten. Co my, co my, co my zaczęliśmy ten, z tamtego miejsca w pierwszym odcinku The Witcher Craft, albo w drugim, nie pamiętam.
Dobra, no to szukamy. No może znajdziemy tą skrzynkę.
A to jest, a, a to jest ten, a to jest ten serwer?
To, to jest ten serwer. Ty, tylko że druga edycja, usunięta mapka tylko.
A, takie jaja. Czekaj na mnie.
Czekam właśnie.
Ja mówię, ja mówię, ty, co ty ten, co ty, ty w piasku chodzisz? A ty patrzcie.
<laughs> Dobra, chodź. Nexui i Marcel chodzili przez pustynię jak Tomek w krainie kangurów.
Tomek w krainie kanguru.
O fuck, czekajcie. Coś, coś mi... To, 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 to mi się włączyło, czekajcie. Okej, już.
<laughs>
To była chyba X-Layer, ale nieważne. Patrz, jakie fajne.
Ej, jakim ty cudem schodzisz pod ziemię w ogóle nie niszcząc klocka?
Patrz. E, to jest mój sekret. <laughs>
Ha! Ja też tak umiem, ja też tak chcę.
To chodź.
Ha! Ja też tak zrobię, patrz. A, no i co? No widzisz, te... Też zszedłem pod ziemię. I to nawet zajebistszym sposobem. Gdzie ty jesteś?
No chodź.
Ty chyba za mną nie nadążysz.
No bo mam lagi w frapsie.
Idziesz tam?
Ej, czekaj, czekaj, na chwilę muszę frapsa wyłączyć. Dobra, jestem z powrotem.
Ja też. Patrz, jaki fajny teren. O, mały skurczybyk! Czekaj.
No kurde. On chciał ten, on chciał po prostu dostać cukierka, a ty od razu go musisz bić.
Ja chciałem się tylko przytulić, wiem. Chodź. Chodź. Uwaga, bo się rozpłaczę.
Czemu?
Masz. Masz mój sługa. Chodź.
Morda! Ja jestem starszy, silniejszy, fajniejszy i śmieszniejszy.
I grubszejszy.
Uuu, zapytamy się widzów w komentarzach, kto, kto w odcinkach ten strzela, strzela najśmieszniejsze teksty.
<laughs> Dobra. Dynioksie.
O Jezu, ale tekst, Dyniox. Z tego, z tego ma być beka, z tego, z tekstu, a nie Dyniox.
Dynioks. <laughs>
Śmiejcie się z tego, śmiejcie się z tego, Dyniox.
Dynioks. <laughs> Ej, tam mamy coala. Cola.
Co?
Coal. Shit.
Cola, Coca-Cola.
<laughs>
<laughs> Czarna woda. Jak to mówi Husiek.
Dobra, chodź P S P Magister. No, czemu?
Ja nie... Uwaga, uwaga! Ja nie jestem P S, P S P Magister, tylko P S Vita Magister. Bądź na czasie, a nie.
Witam Magister.
P S Vita Magister.
P S P Vita Magister.
No bo, no bo teraz nie jest. No bo teraz y, są, są te konsolki nowej generacji, jeśli chodzi o te konsolki przenośne, no i jest P S Vita, nie?
<laughs> No dobra, chodź.
Jo, może widzowie chcą jakiś odcinek z P S Vita. <laughs>
Dobra, chodź. Boże, wszędzie teren zimowy.
Ale ja nie wiem, czy ja zrobię odcinek z P S Vita, nie wiem, bo to, bo to będzie takie dziwne trochę. Nie, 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 nie będę robił.
Nie rób. Patrz, patrz!
Nie nastawiajcie się na to.
Owce terrorystki! Owce terrorystki!
Gdzie ty jesteś?
Trzeba je zamordować. Owce nie terrorystki.
A mam, a ja jest tu set home? Set home. At home napisałem, ładnie. Dobrze, Marcel.
Okej, chodź. Twoja głowa nawet mi się świeci na mapce.
Nie! Gdzie? Gdzie ty jesteś? A widzisz? Ja przynajmniej widzę w ciemności, widzisz, bo wszystko, bo wszystko się roz, rozjaśnia przede mną.
Ciekawe.
Dobra. Zbieraj to drewno, bo potrzeba nam na, na chałupy. Mowa po śląsku.
My mieszkamy jak ten. Jak... E, e, jak biedoki, kurde. Dom, domki z drewna, jeju.
No, jak, jak gorole. Jak gorole. Jak górale. Okej, chodź. Gdzie jesteś? Ej!
Boże, bo, mnie, bo ten, bo mieszkamy w Śląsku, to ten już teraz się jara.
Nie lubię śląskiego.
Ja też nie znoszę śląskiego. Mieszkamy w Śląskim, a nie lubimy własnego języka śląskiego. To jest, to jest, to jest najlepsze.
No. Śmieszne jest.
No i język śląski jest taki śmieszny. Jak... Ja już praktycznie kompletnie nie umiem mówić po śląsku. No może tak trochę. Ale tu jest taki śmieszny język. I ja nie znoszę śląskiego, no ale... No ale jakoś tak się, no ten, trzeba iść za tradycją, nie?
No. Ej, teraz cicho, bo pójdą suby.
No. Lepiej, lepiej nie mów mi po śląsku.
No.
Ja nie znoszę śląskiego.
Już nie mówmy po śląsku.
Ej! Chyba że nasi widzowie będą chcieli, żebyśmy gadali po śląsku. Ale by to było... Ja, ja nie znoszę śląskiego, ale widzowie, jedno słowo to już mówimy po śląsku.
No. Ej, czy ten wilk zabił owcę?
Nie wiem.
No! Czemu ciebie nie atakował?
No bo, no bo zwierzęta mnie lubią.
Czemu dałeś dzień?
Bo ten, żeby, że, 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 żeby, żeby, mój, żeby mój pająk cię nie zabił.
Dobra, chodź.
Nie, czekaj! Czemu ja mam takie lagi w Minecrafcie?
Królowo paja. Bo to jest zima. Po prostu na zimie są zawsze zimne. Nie ma za co, chronią cię. Chodź. Idziesz? Wow, jakie logi. Łódź.
Ja nie mówię po śląsku.
Piszcie w komentarzach, czy e, chcecie e, jakiś odcinek.
Czy chcecie, żebyśmy mówili po, ślą po śląsku, czy po polsku?
A, co to jest?
Czemu ty kurde piszczysz jak dziewczynka? A powiedz mi jedno. Jesteś?
Boże, czekaj. Jakaś reklama. Witaj, konkursowiczu. Jak, jak mnie to przestraszyło. Chodź.
Jak ja nie znoszę śląskiego, weź tak nie mów.
Wiem. Dobra. Chodź. Chodź ty, gorolu.
My tu byliśmy. Czekaj, zostawię...
Ej, my przecież jesteśmy góralami, to przecież to, to jest nasz ten, nasz naturalne terytorium, zima. Ja nie znoszę, ja nie znoszę zimna, ja, ja uwielbiam ciepło.
Nie lubię. Ja też lubię się opalać.
No. <laughs>
Pch. Boże, ile tuż my już tutaj szukamy. Dobra.
Ej, może zrobimy drugą część, bo mi fraps laguje.
No, zrobimy.
Dobra. To ten, to pierwszą część normalnie będzie na YouTubie, a druga część to już będzie, gdy mi przestanie lagować fraps. Więc uwaga, wskakuję do wody i odcinek się automatycznie kończy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. jeden.
Jakiś odcinek Trząskiego.
A właśnie, yy, powracam od nowa, bo zapomniałem wam powiedzieć, że do widzenia, trzymajcie się na razie. Czekaj, T P, next. Na razie trzymajcie się, subskrybujcie i komentujcie. Na razie trzymajcie się. Co to jest?
No, to był żobak z twoją głową.
Ale nie, to, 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 to.
O, nie wiem.
To dawaj, to dawaj, kończymy koło tego. Ej, dawaj tutaj robimy twierdzę.
Dobra, w drugim odcinku będzie wyjaśnienie, co to jest.
W drugiej części. W drugiej części.
Na razie.
Na razie, subskrybujcie nas, cześć.